Dzień dobry. Dziś przeprowadzimy wywiad z panią Kingą Bobkowską, absolwentką pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Króla Jana Trzeciego Sobieskiego w Wejherowie oraz studentką Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. Zapraszam. Zastanawiałem się, w jaki sposób rozpocząć naszą rozmowę, aby była generalnie ciekawa, aby nadać jakiś, jakiś taki ton, tym bardziej z tym naszym tematem teatr w czasie pandemii. I pomyślałem, że tak może byś wymieniła jakieś, może dajmy na to trzy słowa, które kojarzą ci się z pojęciem korona, koronawirus i dlaczego?
Okej. Tylko trzy, chociaż jest ich pewnie sporo więcej, więc muszę się chwilę zastanowić. Mm. Przewartościowanie, rozczarowanie. Kurczę, no. Może zakończmy na razie na tych dwóch. Jak mi wpadną kolejne, to, to, to powiemy.
Jasne. A dlaczego akurat przewartościowanie?
No myślę, że to był taki czas, znaczy jest ta pandemia, gdzie najczęściej spotykam się z takim określeniem, że ten czas powolił, pozwolił przewartościować pewne rzeczy w życiu, skupić się, skupić się bardziej na tym, czego się chce, na zastanowieniu się nad tym, gdzie się jest, w jakim punkcie w życiu, jak wyglądają nasze relacje z innymi, czego tak naprawdę chcemy. I sama osobiście też przewartościowałam sobie parę rzeczy w tym czasie i też właśnie najczęściej słyszę od ludzi, jak rozmawiamy o tym, co nam dała ta pandemia w takim kontekście jakiejś wartości dodanej, a, a nie samych negatywów, to właśnie to jest chyba najczęstsze słowo.
Mhm. A dlaczego rozczarowanie?
Yy, Rozczarowanie dlatego, bo yy, jestem studentką ostatniego roku Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie i wchodzę w swój zawód w momencie, kiedy tak naprawdę wszystkie furtki są zamknięte albo y, trzeba obrać jakiś inny tryb na tą swoją drogę. Y, rozmijasz się z jakimś wyobrażeniem, które, które było y, przez całą szkołę. Jakiś taki plan, który się miało, trochę się wywalił. Y, czy negatywne to jest, czy, czy pozytywne, jeszcze nie wiem, ale na pewno w jakimś dużym stopniu było rozczarowujące.
To przechodząc już tak bardziej do meritum. Generalnie od jak dawna interesujesz się aktorstwem? Czy były jakieś wydarzenia, które wpłynęły na to twoje zainteresowanie? No i oczywiście dlaczego na miejsce studiów wybrałaś akurat Kraków?
Yy, Znaczy zawsze oczywiście gdzieś tam działałam artystycznie, teatralnie, od, od wiadomo, od dzieciństwa, ale raczej w życiu tańczyłam wiele lat i z tym wiązałam jakąś swoją przyszłość. Znaczy przyszłość, robiłam to hobbystycznie, ale gdzieś chciałam pójść w tym kierunku, a na etapie szkoły średniej dołączyłam do teatru przy liceum na Bukowej Prawie Ludzki i tam tak naprawdę zaczęły kiełkować takie myśli o, o robieniu aktorstwa zawodowo. Pytanie było, czemu Kraków? Do Krakowa się dostałam, zdawałam do, i do Warszawy, i do Krakowa, i do Wrocławia. Zawsze myślałam, że gdzieś bliżej mnie jest Warszawa, ale mówiłam to z perspektywy kogoś, kto nie ma pojęcia w ogóle, z czym to się je i na czym to polega i, i na czym polegają różnice między tymi szkołami. No i ostatecznie dostałam się do Krakowa i w tym momencie cieszę się, że trafiłam akurat do tej szkoły.
A generalnie, jak zmieniło się życie twoje i twoich kolegów ze studiów właśnie w czasie, kiedy wybuchła cała ta pandemia? Jak może poradzić sobie początkujący aktor, kiedy rząd zamyka teatry i wprost ogranicza ekspresję twórczą w tej tradycyjnej formie?
Mhm. No to był taki moment, że mm, ja mówię z perspektywy swoich znajomych z czwartego roku, czwartego, piątego, yy, gdzie po czterech, prawie no, czterech latach takiego intensywnego życia i intensywnej pracy, gdzie właściwie dwadzieścia cztery godziny na dobę jesteś na sali prób, na zajęciach, spędzasz z ludźmi, właściwie nie ma takiej przestrzeni dla siebie, bardzo ciężko o nią i jesteś w takim bardzo intensywnym kołowrotku i nagle po prostu wszystko zostało odcięte. I nie dość, że też mówili nam, że po szkole aktorskiej zazwyczaj jest taka pewna dziura, bo jesteś przyzwyczajony do pewnego natłoku, nawet przesadnego zajęć i, i zobowiązań czy, czy pracy, to mówili nam, że po szkole, wchodząc jakby już na zawodową ścieżkę, jest taka dziura, z którą ciężko sobie poradzić, a przez pandemię była ona jeszcze większa, bo, bo, bo nie dość, że wszystkie możliwości zostały odcięte, nie można było grać, to jeszcze nie można było się po prostu widzieć z ludźmi, z którymi widziałeś się praktycznie nieustannie. Jeszcze ja mieszkałam w akademiku w trakcie szkoły, więc, więc cały czas byłam gdzieś w towarzystwie.
A jakie odczucia wywołuje w tobie gra w spektaklach właśnie w formie online albo bez widowni?
Właśnie myślę sobie, że powstaje, no spektakl online to jest bardzo szerokie, szerokie stwierdzenie, bo powstaje jakieś nowe medium, które nie jest to ani archiwizacja spektaklu, nie jest to teatr telewizji, jest to, no tak, jest to spektakl online, który, do którego w ogóle musimy nauczyć się nowych narzędzi, bo to wszystko jest jakby w jakiejś takiej początkującej formie. I jakie są moje odczucia? Na początku, na początku to było straszne, w ogóle z perspektywy widza. Te pierwsze tak zwane zoomowiska, czy tam spektakle na Zoomie, to no nie dało się tego oglądać. Wygląda to coraz lepiej, te re- realizacje. Aczkolwiek jednak y, dla mnie, jak i pewnie dla większości ludzi, którym teatr jest bliski, no to teatr to jest jednak y, spotkanie człowieka z człowiekiem. I każde ono jest inne, każde ono jest niepowtarzalne, bo się dzieje tu i teraz, bo wytwarza się pewna, pewien przepływ energii między widzem a aktorem. Jest pula rzeczy przypadkowych, która, która stwarza, że każde, każde wystąpienie, każdy spektakl jest zupełnie nowym, nowym spektaklem. I, i jeśli gramy bez widowni, no to to jest w ogóle jakby zupełnie inny rodzaj, zupełnie inny rodzaj, no nie ma tego, nie ma tego elementu, który jest podstawą w teatrze po prostu.
A generalnie, czy koronawirus w jakimś stopniu zmienił sztukę tworzoną w teatrze?
Na pewno, bo nie tworzymy jej w teatrze <laughs> praktycznie, więc y, y, zmienił sztukę tworzoną. Na pewno kontekstem i tematycznie y, ma pandemia ogromny wpływ y, y, na kontekst, w jakim będzie się oglądało spektakle po pandemii, czy w jakim się oglądało w tej krótkiej luce, w tej krótkiej luce tam między po wakacjach a, a listopadem, gdzie znowu wprowadzono lockdown dla teatrów. Więc na pewno wpłynie to tematycznie, bo, bo po pierwsze myślę, że wielu reżyserów i twórców chwyci za tematy okołopandemiczne, zresztą już to robią, a nie dopiero będą. A po drugie, nawet jeśli nie, to kontekst się zmienia, perspektywa się zmienia i, yy, i siedzimy już po innych doświadczeniach po prostu w tym teatrze i oglądamy to przez, przez matrycę tego, co się wydarzyło w tych ostatnich miesiącach, a właściwie już prawie roku. Więc Więc pod tym względem na pewno, a w środkach, no mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie trzeba <laughs> będzie na stałe przerzucić się na taki hybrydowy tryb działania teatrów. Tak, tu postawię kropkę <laughs> na razie.
Dobrze. A jak sądzisz, czy sam wirus może stać się swego rodzaju motywem wykorzystywanym w spektaklach teatralnych?
Chyba odpowiedziałam w poprzednim pytaniu na to. E, oczywiście, że może. No, oczywiście. I myślę, że długo będzie on motywem pomimo. Właśnie przez, przez tą, przez zmienienie perspektywy.
Mhm. A czy kontakt ze sztuką, z literaturą, z filmami, z muzyką pomógł ci w jakimś stopniu w przetrwaniu całego lockdownu w czasie największej izolacji?
Oczywiście. Z jednej strony to było, e, <laughs> początkowo to było całkiem fajne, że po tych czterech latach e, można było w końcu usiąść i pooglądać seriale bez wyrzutów sumienia, bo, bo cały świat stał, więc i ty mogłeś to robić. To nie było tak, że e, ty dawałeś sobie mm, jakieś wolne, ale takie ogólne przyzwolenie na to. Oczywiście obejrzałam w trakcie pandemii y, najwięcej chyba seriali. Y, przeczytałam książki, a bo pytanie było, bo próbuję sobie wrócić, y, czy pomogły mi w przetrwaniu. Y, no na pewno, na pewno, na pewno i, i w większym stopniu można było sobie poszerzać jakby tą, y, tą sferę czytania, oglądania. Tak, no, no oczywiście, że pomogło. Nie wiem, czy komuś w ogóle nie mogło to nie pomóc, bo chyba nie potrafię wymienić kogoś, kto w trakcie pandemii nie obejrzał serialu, nie obejrzał filmu, czy nie przeczytał książki.
A poleciłabyś jakieś tytuły konkretne?
Tak, ostatnio jestem pod ogromnym wrażeniem z jakiegoś takiego emocjonalnego, wrażliwego punktu widzenia, pod wrażeniem serialu Normal People, Normalni ludzie. No jakiś, jakąś dużą, mocno poruszył jakąś strunę we mnie, taką jakiejś mojej wrażliwości, mówi dużo o tym, jak bardzo nie potrafimy komunikować się ze sobą.
Mhm. To jeszcze na zakończenie, co poradziłabyś uczniom, którzy aktualnie są skazani na nauczanie online, na też izolację od swoich rówieśników, od normalnego życia i jak przetrwać tę chwilę?
Nie wiem. Nie wiem, bo y, z jednej strony y, właśnie y, trafiając na pandemię w momencie wejścia w zawód, który i tak nie jest łatwy, y, jest bardzo y, złym punktem, ale przynajmniej mogłam doświadczyć y, tych wszystkich lat w szkole, y, tych wszystkich spotkań, integracji, chwil, momentów. I jak patrzę na swoich, nie wiem, młodszych kuzynów, to jest mi przykro, bo, bo przecież to jest główny element naszego młodzieńczego życia, czyli spotkania z drugim człowiekiem. I, i naprawdę nie wiem, co mogę poradzić. Trzymam kciuki za to, że będzie można szybko do siebie wrócić i, i żeby za bardzo, może tak, żeby nie zapominać o tym, że to jednak spotkanie z drugim człowiekiem jest najważniejsze, a nie z ekranem.
Dobrze. Więc dziękuję uprzejmie za rozmowę, za to, że się zgodziłaś i za wszystkie informacje, jakich nam udzieliłaś. Dziękuję uprzejmie.
Dzięki ci bardzo. Trzymaj się.